Cześć przedsiębiorcy! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może całkowicie odmienić wasz biznes w Norwegii. O tym, jak wykorzystać moc sztucznej inteligencji, żeby zwiększyć swoją widoczność w internecie. Powiedzmy sobie szczerze, rynek zmienia się błyskawicznie. Tradycyjne branże, takie jak budownictwo czy elektryka, kiedyś mogły obyć się bez dużej reklamy. Teraz obecność w sieci to absolutna konieczność. Wasi klienci szukają usług online. Jeśli was tam nie ma, tracicie okazję. Dlaczego widoczność w internecie jest teraz tak ważna? Przyzwyczajenia konsumentów ewoluują, a konkurencja jest ogromna. Inwestycja w marketing online to nie chwilowa moda, to podstawa. I tu właśnie wkracza sztuczna inteligencja, czyli AI. AI może zdziałać cuda dla waszego marketingu. Wyobraźcie sobie, że trafniej docieracie do grupy docelowej, personalizujecie swoje wiadomości i optymalizujecie kampanię. A wszystko dzięki AI. Sztuczna inteligencja może nawet pomóc w automatyzacji tworzenia treści na bloga i analizie danych klientów, dostarczając wam kluczowych informacji. Spójrzmy na kilka przykładów sukcesu. Mała firma budowlana w Norwegii, korzystając z narzędzi AI do optymalizacji swojej strony internetowej, zanotowała 50% wzrost ruchu w ciągu zaledwie 3 miesięcy. Inna firma oferująca usługi elektryczne spersonalizowała swoje kampanie e-mailowe za pomocą AI i zwiększyła swój współczynnik konwersji o 30%. AI nie tylko zwiększa widoczność, ale także obniża koszty marketingu. Automatyzacja oszczędza czas i zasoby, co jest szczególnie ważne dla małych firm z ograniczonym budżetem. Precyzyjne targetowanie oznacza, że możecie skupić się na najbardziej obiecujących segmentach rynku. W Webfabrikk testujemy różne narzędzia AI i dzielimy się swoją wiedzą, żeby pomóc małym firmom w Norwegii prosperować w internecie. Wiele narzędzi AI oferuje darmowe wersje próbne, więc możecie je wypróbować bez żadnych kosztów. Dzięki AI możecie wzmocnić swoją obecność online, usprawnić działania i zyskać przewagę nad konkurencją. Wierzymy też w edukację i wsparcie. Webfabrikk organizuje warsztaty i szkolenia, abyście wiedzieli, jak zintegrować AI z codzienną działalnością firmy. Nie przegapcie tej okazji. Skontaktujcie się z Webfabrikk, aby uzyskać darmową konsultację i dowiedzieć się, jak AI może zwiększyć widoczność waszej firmy w internecie. Zainwestujcie w swoją obecność online i wykorzystajcie potencjał sztucznej inteligencji. Dzięki za obejrzenie. Jeśli ten film był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad.